Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mass Effect. E, tak więc zmierzamy tutaj do szefuncia. O, ale mamy przeciwników po drodze. Wszędzie tutaj te getchy są, niestety.
Area secure.
Ale damy sobie z nimi radę, bez problemu. A gdzie my to jesteśmy? O ja, no nie wiem, dobra, idziemy tędy. Dobra, już tutaj widzę, że są, tak jest. No, aż Liara na razie schowane. Dobra, pierwsza bariera pokonana. Chowa się za drugą, ale to mu niewiele da. Pięknie. Jeszcze jeden tam się chowa, ale to już zaraz. Idziemy po niego. Pięknie. Zawór wody. To mamy otworzyć go?
This valve looks like part of a large system. There are likely others we need to activate as well.
Aha. No dobra. Czyli pierwszy zawór mamy aktywowany. To teraz możemy wracać. No dobra, zawalony fragment autostrady, ale stąd się nigdzie dalej... A nie, tędy. O. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj naprawdę trzeba być ostrożnym. Co tu się robi? Zobaczmy tam, co się dzieje. O właśnie, tutaj jakiś przekaźnik getów. Tam trzeba będzie pójść. Raczej na bank. O, uwaga. Jest kolejny poziom.
Powering up.
Wow. Mają sondy szturmowe, nie tylko piechotę, ale również jakieś dziwne, ym, dziwne urządzenia, które są skonstruowane po to, aby zabić. Uwaga! Kolejni! Krogański wojownik! No strzelajcie w niego, co jest? O ja! Dobra, ja się tutaj schowam. Liara nie żyje.
Dobra, rzućmy tam granat. Boom. Dobra, końcowa. Okej, kto tu jeszcze we mnie strzelał? Nie wiem, dobra, Liara, możesz wstać już.
We're ready, Shepard.
Okej. To idziemy dalej. No ale to trochę dziwne, że Kroganie tutaj pomagają Gethom. Czyli chyba z Wrexem trzeba będzie porozmawiać, o co tutaj chodzi. O właśnie, zestaw techniczny i tutaj mamy wieżę transmisyjną, którą chyba trzeba e, rozwalić. Tak więc stańmy tutaj w bezpiecznym miejscu. Tak tutaj. Dobra, rozwalony przekaźnik. No to dobra, idziemy dalej. Co tutaj jest? Zestaw ulepszeń. Jasne, że bierzemy. O, i jeden żel. A nie, to był chyba granat. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy w dzienniku, czy my tu mamy jakieś... O, są zadania i to ile zadań. A nie, to przydziały. Nie, spokojnie. Poinformuj Fajdana, właśnie. <laughs> Ja tutaj robię inne zadania, a tu trzeba do niego wrócić. I tylko którędy teraz? Eee... Tutaj da się przejść? O, da się też. Proszę bardzo. O ja. <laughs> O ja. Waren. Tak się nazywają te stworzenia. Nie są zbyt wytrzymałe, ale na pewno są potężne. O nie, o nie. Dobra, jeszcze jeden gdzieś tutaj jest. Tam. Alfa, czyli jakby tatuś. Za Liarą biegnie. Dawaj go.
Dobrze. Waren pada, podziurawiony pociskami, to musi być osobnik alfa, przywódca stada tych dzikich padlinożerców. Okej. Czyli rozwaliliśmy go.
All clear.
Usuń ogniwa energetyczne. No dawaj, skrzyna osadu. Ten stary, unieruchomiony pojazd znacznie chętniej pożegnał się ze swym wciąż działającym ogniwem energetycznym nim, niż można było się spodziewać. Dobra. I tu jeszcze wadliwy przedmiot. Dobra. No i chyba wszystko, co tutaj mamy. Zawalona część mostu. Tam Liara stoi, zobaczymy dlaczego. Czemu tu stoisz? No nie wiem, mamy podgląd na niebo bez żadnej chmurki. No ale dobra, wracamy stąd. <laughs> Musimy w końcu się udać do tego szefa. Fajdana. Dobra. E, jeszcze nie byliśmy tutaj właśnie. Czyli to w tą stronę? Nie, w drugą. Dobra, zobaczmy, co tam się dzieje. O! No tutaj będzie du- dużo ciężej. Ten niszczyciel getów, najpotężniejszy z nich wszystkich. O nie, Liara już nie żyje. Dobra. Snajper, uwaga! Jeden strzał wystarczy i... I padamy. Dobra, wszyscy. Liara może wstawać.
It's nothing serious.
To dobrze. O, tutaj ktoś jest. Ian Newstead.
You don't want to go down there.
What's back there?
I could tell you. Tell you everything. How would you like that? No!
Co mu jest?
Ah! That was a good one. Very intense.
What's the matter with you?
Just invoking the Master's whip. Helps remind me I'm still alive. You're here for the Geth, aren't you? You're not the only one interested in those things.
Who else is looking for the Geth?
Not looking for. Looking to get rid of. They're a thorn in the side of the... Ah!
Co mu jest, kurwa?
Trying to get to the...
Let's leave him. There's nothing we can do for him.
Maybe I should just put him out of his misery.
I've thought about that several times. I'd rather die fighting!
Fighting what?
Not that kind of fight. It's like running through a thorn bush. The more you struggle, time's up. Company's coming.
No dobra.
Ask Fai Dan. Ask him about the... Ah!
Look out!
No, kto tutaj idzie? O nie. Szturmowcy getów, czyli potężni, ale to jest właśnie umiejętność e, Liary T'Soni. Właśnie to i po to ją szkoliłem tutaj. Dobra, tutaj nic nie ma. Możemy z nim dalej porozmawiać?
I won't.
Dobra.
I won't do it. I won't. I can't. I can't. I won't do it.
A, tutaj się nie da przejść, dobra. Czyli musimy teraz ewidentnie iść do Faidana i mu zdać relację z tego, co my tutaj e, zrobiliśmy. Okej, tam też się nie da przejść. Aha, dobra. <clears throat> No to dobra, no to ja spróbuję go znaleźć, żeby zaoszczędzić trochę czas odcinkowi, no to widzimy się na miejscu. Dobra, znalazłem Faidana.
The tower's secure. Thanks to you, Commander.
I just did what I had to.
Well, I'm glad you're on our side, then.
They may have been slowed, but they'll be back. They always come back.
Tell me what the Geth want. Why are they attacking you?
If you want answers, go ask them yourselves.
We don't know what they're after. They came, they attacked us, that's all we know. Their main base is at the ExoGeni headquarters. A good place to start looking if you want answers.
How do I get there?
The Skyway leads directly to ExoGeni headquarters. You can't miss it.
Of course, there's an army of Geth between here and there.
I didn't expect this would be easy.
Then maybe I can get this colony operational again.
I destroyed a Geth transmitter in the tunnels. They won't be a problem any longer.
Thank you, Commander. We're in your debt. You've taken a great weight off my shoulders. I just wish I had such good news for every problem.
Is there anything I can do to solve your water shortage?
Maka Doyle has been assigned to that particular issue. If you have any insight to offer, please speak with her.
What's wrong with the colony's power supply?
May O'Connell is working on our power problems. She'd know more about it than I do.
You mentioned something about a food shortage.
Davin Reynolds is tasked with securing food for the immediate future. If you can assist, please speak with him.
Let's talk about Zhu's Hope and Feros in general.
Of course, Commander.
There's a guy living down in the tunnels. Is he one of yours?
That would be Ian. He's very sick.
He seems to be more than just sick.
He hasn't been the same since the attack. We tried to help him, but he wouldn't listen to us. I can't help my people if they won't listen, Commander.
Don't you have medical supplies? Something to help him?
I wish it was that simple. Ian was a good man I'd like to have with us. Please, Commander. I'd prefer not to talk about it anymore.
I'll talk to you when I learn more.
Good luck, Commander.
<clears throat> Dobra, czyli mamy tutaj e, wiele rzeczy do roboty na tej planecie Feros. Dużo więcej niż myślałem, tak więc... E, dobra, najpierw może zróbmy, porozmawiajmy tutaj z tymi wszystkimi ludźmi, a może zobaczmy dziennik, o co tutaj chodzi. Feros. Udaj się do siedziby głównej ExoGeni, czyli to jest główne zadanie, ale możemy robić też poboczne, tak? <clears throat> Dobra, no to pójdźmy porozmawiać właśnie z in- innymi ludźmi. Może tutaj jest chyba wejście.
There, there, dear. You'll get through this.
Eee...
So much suffering, so much death. Yet still they stay and fight.
Przecież dobra, aha, bo to jest pewnie ona, tak?
I'm grateful for what you've done, but your heroics don't impress me, Commander.
Goodbye.
Nie, jednak nie.
Commander.
<laughs> Ten jak ją chłodno tutaj pożegnał. No ale dobra. A jednak, czy... A nie, to dalej tam mamy wykrzyknik, nie wiem, o co chodzi. Dobra, idziemy dalej. O, David Reynolds.
You're the one who repelled that last wave. They'll be back. And if the Geth don't kill us, we'll die of hunger soon enough.
Are you doing anything to remedy the situation?
I need to boost rations with Varren meat, but it's too dangerous. The Alpha Varren, he's huge and he's mad, rabid maybe, totally uncontrollable. I can't do anything until he's dead.
I killed the big Varren. The rest are yours.
Excellent. I'll organize a hunt when the immediate threat of the Geth is gone.
I have to go.
Here, for your trouble. It's not much, I know, but it's all we can spare.
He, dobra, i dostaliśmy jeszcze hajs od niego, od Davida Reynoldsa. Dobra, czyli wykonaliśmy zadanie, a nawet nie wiedziałem, że e, tutaj jest jakieś zadanie do wykonania. Do wykonania, dobra.
Nice work with those Geth. Glad you showed up. I still need the power cells for this generator, though.
I found these power cells in the tunnels. Are they what you're looking for?
I knew they'd turn up eventually. Here, Faidan gave me some requisition money. It's all yours. Now if I can kick these power cells into place, I'll have this colony up and running in no time.
No i dobra. Kolejne zadanie wykonane.
The water started running not long ago. Thanks to you, I assume. Now we just need to deal with the Geth and we can get back to growing this colony. Here, a few credits for your trouble.
He, świetnie, czyli wszystkie zadania zostały wykonane.
Thank you again, Commander.
Teraz musimy po prostu udać się do tej głównej. Dobra, to y, mamy nowe, e, nowy poziom. Zobaczmy tylko tutaj, czy te nowe bronie jakoś się przydadzą. O, jest żądło cztery, jest dużo lepsze niż żądło dwa. Bierzemy je. Karabin snajperski słabszy. E, no i tutaj ciężki pancerz. Bierzemy, ależ teraz wyglądamy. Dobra, jest git. E, no to jeszcze raz mapka. E, I tutaj Fajdan. No dobra, jeszcze raz pójdźmy do niego i e, musimy udać się tam do tego e, Exogen. Mamy terminal, e, jakieś różne rzeczy, ale nic e, w sumie ciekawego. Tutaj zamknięte. Kurde, fajnie tak przeszło mi przez myśl przez chwilę. Fajnie byłoby też, jakby może zrobili jakąś, e, jakiś dodatek czy coś e, do Mass Effectu. E, jeśli by chodziło o grę strategiczną. E, takie właśnie budowanie i tak dalej. E, bo w tym momencie, kiedy tamta kobieta powiedziała nam, że mogą rozbudowywać dalej tą kolonię, to może na przykład, wiecie, e, Shepard byłby tutaj takim królem jakby, zaczął rozbudowywać i tak dalej, to by była fajna rzecz. No ale dobra.
Commander, what can I do for you?
I'll talk to you when I learn more.
Good luck, Commander.
Dobra, dobra, nic ciekawego tutaj nie mamy z nim do gadania, czyli teraz winda, schody w dół do tuneli. E, no to spróbujmy tą windę. Zobaczmy, co się tam dzieje. Dobra, tutaj nic nie działa. Nie no, powoli, powoli. Dobra, to jest jedyna droga jak na razie. Eee, I tu jest winda. Niebostrada Protean. Dobra, czyli chyba tędy. Chyba, chyba dobrze e, przyszedłem. Okej, jesteśmy po drugiej stronie i już nas atakują.
They'll be here any minute. I don't know how much more I can take.
O yeah! Pięknie. No, co tutaj się dzieje? A nie można z nimi porozmawiać. Czyli ewidentnie trzeba użyć teraz e, tego pojazdu. No dobra.
Czyli po prostu zmierzamy do bazy Gethów, a to jest właśnie ich statek. O yeah. No dobra, ale my mamy teraz samochód. Okej, to będzie dobry czas na zapis gry. Tak, zapisujemy.
The last batch went south. What are they looking for?
Got some kind of comm signal. It's too weak to pinpoint, but someone is definitely out here.
Wow. Oj, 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 oj. O nie. O nie. Będzie ciężko. Dawaj go, rozwal do końca. Dobra. Dobrze. Jeszcze jeden pancernik.
Taking hit.
Pięknie. I jeszcze ten.
More communication, Commander, but I am still unable to pinpoint its origin.
Any...
No co jest? O ja, rozwalili nas. <laughs> No tak, bo w sumie przez większą część czasu po prostu stałem naszym pojazdem. Dobra.
The last batch went south. What are they looking for?
Got some kind of comm signal.
No to jeszcze raz.
It's too weak to pinpoint, but someone is definitely out here.
Dobra.
More communication, Commander, but I am still unable to pinpoint its origin.
Any sign of movement?
Okej, tym razem
Lisbeth could still be in there. It's only been a few days.
poszło dużo szybciej. No i ciśniemy dalej po tej niebostradzie.
She's my daughter. I'll wait as long as I have to.
Wow. Kurde, najpierw bym się zajął może tym dużym właśnie pancernikiem. Dobra. No. Okej, jeszcze jeden. Pięknie. Jeszcze dwóch. To jakich dwóch? Ja tutaj już nikogo nie widzę. No nic, jedziemy dalej.
O ja, <laughs> myślałem, że się zaklinowałem. Dobra, nie, tędy lepiej nie będę przejeżdżał. <laughs> Dobra, coś tutaj jest przed nami.
We've got movement. Some kind of vehicle. Not one of the Geth.
They've got us on visual. We must be close.
Shouldn't we be more concerned about the Geth?
A dobra, coś tam jest. Dobra, czyli tam idziemy z buta. To jest ochrona eksogenii, czyli dobra, jesteśmy gdzieś e,
That's close enough!
koło tego właśnie.
Relax, Jeong. They're obviously not Geth.
Get back, Juliana. Who are you? What do you want?
Commander Shepard, I'm here to remove your Geth problem.
You see? You worry too much.
And you trust too easily, Juliana.
I'm just glad to see a friendly face. I thought we were the only humans left on this planet.
Fai Dan and some of the members of Zhu's Hope are still alive.
I thought you said they were all dead.
I said they were probably all dead.
They're not dead, but the Geth have really pounded them.
We know what that's like. Those damn synthetics are relentless.
Are we getting close to their base?
You're almost there. They're holed up in the ExoGeni headquarters, just a bit further down the Skyway.
Those headquarters are private property, soldier. Remove the Geth and nothing else.
I'm not interested in your company's secrets.
Commander, before you go, my daughter, Lisbeth, she's missing.
They shouldn't waste time poking around. We could do a proper accounting of our casualties after the Geth are gone.
That's my daughter you're talking about. She's still alive. I know it.
Where is your daughter, Juliana?
She was working in the ExoGeni building when the attacks came.
Oh, yeah, there were several places she could hide. For a short time.
Stay bunkered down until I find out what the Geth are after.
Of course. And please remember, if you see my daughter...
Hmm. I was hoping you'd have a moment to speak with me. I've got a bit of a problem.
Everybody wants something. Hurry up about it.
Fair enough. I need to retrieve some data. It's not a big job, but it pays well.
I'm listening.
Good. Good. Poking around in the ruins has become a bit too dangerous for me.
Deadly for him, fine for us. What could be better?
It's not that bad, really. All you need to do is find my console at ExoGeni headquarters and drop the data onto this O S D. It's that simple.
I'll look around if I get the chance.
I appreciate it. That data could be worth a lot of money. Of course, this all depends on getting out of here alive.
Time to get moving.
Just keep in mind what I said.
No dobra, przyjęliśmy kolejne zadanie. E, ale co tutaj w ogóle jest? Co to jest za punkt?
Dobra, z nikim nie będę więcej rozmawiał, bo jeszcze jakieś zadanie zaraz przyjmę. E, no i dobra, idziemy dalej. Czyli jesteśmy już prawie na miejscu w tej całej eksogenii. Wsiadamy do Maka i jedziemy dalej. Dobra, wyjechaliśmy na powierzchnię chyba. Ale jeszcze, dobra. I już przed nami jacyś przeciwnicy są. Jezus Maria. Wow. Dobra, jeszcze tylko dwóch. O Jezus.
You owe us for this. The Skyway's crawling with Geth. Package is secure. We're leaving now.
Dawaj go. Pięknie. Dobra. Rozwaleni. Jedziemy dalej. Tutaj jakiś mamy inny wóz. Ale nie trzeba chyba się nim martwić.
Wait! Shut down the comm! We've got incoming Geth! Damn it! Shut down the comm!
Co tu się dzieje? Dobra. Ktoś atakuje. Ale nie widać kto. Nie wiem, ktoś ewidentnie strzela, ale nie wiem. Kurde. Nie możemy tutaj przegrać, no. Dobra, jest, pięknie. Okej. Znowu zakłócenia, czyli pewnie przeciwnicy przed nami. A nie, nic tutaj nie ma groźnego. A jednak są.
The Geth don't need much of an invitation to move in, do they?
They want something here. Why else would they bother with all this?
Pięknie. Pięknie.
Pięknie. Dobra, to możemy wysiadać z fury. I teraz z bucisza trzeba lecieć. Spadek, górny poziom, górny poziom. Czyli mamy kilka rzeczy tutaj do znalezienia. Ale naszym głównym zadaniem jest zbadaj siedzibę główną ExoGeni, czyli siedziba główna, zobaczmy, gdzie ona jest, pewnie na górnym poziomie. Albo na spadku, no nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dobra, w tym momencie zakończymy ten pierwszy, ten e, odcinek. No dobra, jeszcze rozwalimy szturmowca. Jeszcze ktoś tam jest? Dobra, chyba nie. Dobra, tak więc dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku Mass Effect, gdzie myślę, że wykonamy już te wszystkie misje na tej planecie. Tak więc siemano, do zobaczenia.